Wróżby noworoczne były najważniejsze dla panien i gospodyń. Wierzono bowiem, że w noc noworoczną granica między światami staje się tak cienka, jak mgła unosząca się nad zimową ziemią, że przyszłość można wtedy nie tylko przeczuć, ale wręcz zobaczyć albo wywołać ją z żywiołów, z wody, ognia i ziemi. Jedną z takich wróżb była ta, zwana pod trzema kubkami. Była szybka, konkretna i przeznaczona dla zdecydowanych. Na drewnianym stole kładziono trzy odwrócone kubki albo miseczki. Pod nimi ukrywano znaki losu: pierścionek albo wstążkę na znak miłości, monetę, zapowiedź bogactwa i dostatku oraz zielony listek lub gałązkę ruty, symbol zdrowia i panieńskiej czystości. Czasem stawiano także czwarty kubek, pusty. Oznaczał on, że nadchodzący rok będzie taki sam jak poprzedni. Osoba wróżąca zamykała oczy i wybierała jeden kubek. To, co znalazła pod nim, stawało się jej przewodnikiem na cały nadchodzący rok. Los był już wypowiedziany.